To mówią, mam wielkie serce i duże jaja. Grantem po kolei ciężkiej wagi, Walker pociągnął to <laughs> na cztery, pamiętam, czy pięć, żem się obudził. Słuchaj, no to, to będą pamiętali jeszcze za dwadzieścia lat kibice. Takie, takie walki chce się toczyć. Bo ja mam toczyć łatwe walki, no to po co to robić, tak?
Toczysz <laughs> jeszcze pewnie z dziesięć walk i któregoś dnia...
No nie, no dziesięć to nie, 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 nie robiłem Piotrek, teraz zrobiłem sobie jaja.
Kanał To Jest Boks jest sponsorowany przez grupę Kocham Góry. Hotele, w których wypoczniesz aktywnie.
To jest Boks w Świeradowie Zdroju razem z Tomaszem Adamkiem. Cześć Tomek.
Witam serdecznie państwa.
Spędziliśmy...
Najważ, najważniejsze, no państwa, no nie ciebie, no.
No tak, my się już widzieliśmy, spędziliśmy fajnie dzień, byłem dzisiaj na twoich sparingach. Tomek, czy ty się czujesz na czterdzieści osiem lat? Bo ja nie widzę takiej wielkiej różnicy, szczerze mówiąc, między na przykład obozem z Haumono. Trochę, trochę wolniejszy na nogach może, ale nie aż bardzo. Jak, jak ty się czujesz wewnętrznie?
Ja czuję się bardzo dobrze. No tutaj nie można e, e, nic się zachwalać, bo tego nigdy nie lubię robić, nie robiłem. Ale czuję, że jestem w dobrej dyspozycji i, i co, no jak lewa ręka pracuje dobrze, no to, to znaczy, że wygram tą walkę kolejną, tak? No bo, bo to są moje atuty. Szybkość, przewidzenie ciosu zawodnika, przeciwnika, no i zadanie właściwego ciosu. Także, także na pewno no, praca przed nami, bo jeszcze zostało parę, parę tygodni. Ale jestem w dobrej dyspozycji i mam nadzieję, że szóstego września pokażę, że Polska jest górą.
Czy ty się dobrze bawisz, będąc tutaj na obozie? Bo wiadomo, że to jest dla ciebie praca, no ale chyba to już nie jest taka praca jak przed tymi walkami o Mistrzostwo Świata, kiedy no wiesz, jeszcze nie miałeś swoich domów, miałeś rodzinę na utrzymaniu, pewnie to był stres związany z walką. Dzisiaj już takiego wielkiego stresu nie masz, od tej walki tyle nie zależy, to czy dzisiaj jesteś w stanie się trochę bawić tym całym obozem?
Znaczy przede wszystkim jest chęć pójścia na trening. Dobrze się czuję. Ja jak nie trenuję, się gorzej czuję. No, ospały chodzę, to serce moje troszeczkę jest powiększone. Jak wchodzę na obroty, to nie czuję, że mam czterdzieści osiem na budziku. Także no, trening swoje robi, pobudzasz krążenie, krew pompuje, krew w żyłach i, i, i serce, mówię, bije. Jestem, no jeszcze, bo czuję się dobrze, no, nie, nie za, co zapeszać, nie ma, nie ma co wiele mówić, no oby, daj Boże, tak było jeszcze przez lata. A zawsze każda walka weryfikuje twój, twój stan, to co zrobiłeś, to co na treningach zrobiłeś z trenerem. No i zawsze mówię, szóstego jest weryfikacja, bo dzisiaj czasami jest tak, że czuję się świetnie, a były takie też moje walki, gdzie się budziłem już, wiedziałem, że będzie ciężko. No były takie, no moja kariera jest długa, no to nie jest dziesięć piętnaście lat, dwadzieścia. No to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, kiedy zaczynałem.
karierę zawodową. No. Szmat czasu. Dzwoni Mati i mówi, nie no brachu, robimy to, tamto. No to mówię, pewnie, że robimy. Przyjeżdżam, wszystko przygotowane. E, trenujesz, dobrze się czujesz, odżywiasz. Lepszego układu nie ma.
Mati właśnie mówił o tym telefonie do ciebie ostatnio i powiedział, że on uważał, że to nie jest dobra walka dla ciebie, bo po prostu Soldić ma dwadzieścia dziewięć lat, jest w gazie, jest silny i nokautuje. E, a ty powiedziałeś od razu, że bierzesz, ale też zaznaczył, że ty nie wiedziałeś, kto to jest Soldić. Czy teraz już wiesz, kto jest Soldić, czy, czy nadal uważasz, że to jest dobra decyzja?
No słuchaj, jeżeli mam wchodzić ze słabymi y, zawodnikami do ringu i wygrywać, nie wiem, bo wygrałem, no to też to tak nie, nie buduje serca kibica. No jak wchodzić, to wygrywać po wojnie. No. Przegrywać, byłeś gorszy i tyle, ale, ale pamiętajcie, że w dobrej walce, po dobrych walkach nie ma tak naprawdę przegranych, bo, bo znamy przecież takie walki, gdzie bili się po dwanaście rund, skrwawieni. Tam nie ma przegranych. Następną walkę dostajesz znów kolejne propozycje. To ja zawsze powtarzam, że jakość walki przysparza ci fanów, wiesz, i to też oczywiście idzie z wypłatą, no bo robisz oglądalności i tak dalej. Także z, zweryfikuję zawsze dzień szóstego, jaki będę dyspozycji i ja będę chciał wypaść jak najlepszej strony, jak zawsze. Mam nadzieję, że nie zawiodę.
Kiedyś, kiedy zaczęliśmy razem filmować drogę do P B N-u, miałeś takie ostre treningi fizyczne z doktorem Chyckim. Dzisiaj te treningi są w twoim wykonaniu mniej intensywne. Czy to jest też ze względu na wiek, czy po prostu też stwierdziłeś, że jednak lepiej się czujesz, kiedy priorytetem jest boks, a, a ten trening tylko uzupełnia, jeżeli chodzi o biegi i, i trening na siłowni?
Znaczy biegałem zawsze, no. Więcej teraz może robię troszeczkę siłowych treningów niż wcześniej, ale też nie przesadzam. Stawiamy bardziej na boks, na tarczę, no bo to jest najbardziej potrzebne w ringu. No musisz być, mieć szybkie ręce. No jak
Ale nie trenujesz tyle, ile z Chyckim na siłowni.
Nie, nie, no oczywiście, że mniej trenuję. Wiesz, że tutaj nie można powiedzieć, że, że tak, bo tak, to jest lepsze, to gorsze, bo tego ja tak nie lubię nigdy oceniać. To, co było, patrzymy zawsze do przodu. Na razie najważniejsze jest zdrowie, jest i oby tak było do, do walki. I w walce chcę pokazać się jak najlepszej strony. I jak to mówiłem, siódmego ku chałupie wracać.
Czy góry ci służą? Bo byliśmy chociażby <laughs> razem, poszliśmy sobie na spacer po górach, ale też wiem, że tu biegasz. Czy ta atmosfera tutaj ci służy? To też jest takie Świeradów małe, kameralne miasteczko. No pewnie gdybyś miał obóz nawet w tej pobliskiej Jeleniej Górze albo w Warszawie, to pewnie by kusiło, bo masz dużo znajomych, żeby gdzieś tam wyjść nawet na herbatę.
No ale to gdzie wejdziesz, jak moja Dorota wszystko widzi. Ona z Ameryki wszystko widzi, dzisiaj internet działa, to ja, ja się boję nawet za bardzo zdjęcia z młodymi kobietami robić, bo, bo moja pani, co, zadowolony jesteś? Ale Dorota, o co ci chodzi? Co za zdjęcia? Co dajesz się łapać tu? No jest, no to jest to samo, nie? To jest małżeństwo, nie? dwadzieścia dziewięć lat. Ale jest to miłe, jak takie widzę, pamiętają, no ci młodzi, młodzi już nie pamiętają, ci tacy podeszli do mnie rodzice dwóch synów było, może nie wiem, mieli osiem, sześć lat, mówi, to jest nasz y, najlepszy pięściarz Tomasz Adamek. No nie znali, no bo no, <laughs> nie mają prawa znać, no skoro wiesz, ja już jestem tym, cóż, jest przy, na końcówce, no bo czterdzieści osiem.
Pierwszą emeryturę miałeś, zanim oni się urodzili.
No tak, to, to <laughs> tak jest. No, także słuchajcie, Boga chwalić, że, że tyle lat wytrzymałem w sporcie, bez poważnej kontuzji. Najważniejsze, głowa dobra. No i dalej się chcę trenować, no bo ja czuję się lepiej, no, biegam. Nawet do domu przyjadę, biegam, idę na siłownię, walka z cieniem, patrzę, szybkie ręce, no nie, no coś jeszcze trzeba robić.
Czeski sparring partner daje ci w kość, daje trudne warunki? Jak, jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy, czy to jest dobry sparring partner i jak ty się czujesz na tych sparingach?
Znaczy na pewno ktoś przyjedzie, ktoś będzie pomagał, no nie wiem kto, bo to, to już Mati tam z Gesem decydują. Ale idzie do przodu, idzie do przodu. No tam swoje pewnie przyjmie, no czy widziałeś, że tam przyjmuje, ale twardy idzie do przodu. No i takiego trzeba sparring partnera, bo jeżeli yy, walczy tak samo podobnie Soldić, który, który idzie na, na, na wymianę, no ja to lubię. Ja nie lubię, gdy ktoś ucieka, bo yy, wiesz, yy, trzeba wtedy ścinać. Już dobrze, że nie jest yy, klatka, no bo wtedy na tej miękkiej macie no to trzeba biegać za kimś, no bo to jest du- duże. W ringu przynajmniej zetniesz, zaszachujesz do, do kornera, musisz złapać ten, twarda mata, wtedy szybkie ręce i wtedy jest się, robi się widowisko, wymiana ciosów. No, ja tego oczekuję w każdej walce. I kibice, no bo po to przychodzą, płacą za, za pay-per-view, żeby zobaczyć wielkie widowisko. No, gdy jest coś nie tak, no to sam jestem zły, no bo kibice cię pamiętają z czego. Nos złamany, yy, wygrana, do dzisiaj pamiętają, z Briggsem, yy, przepraszam, z Briggsem wojny, z Cunninghamem wojny, z Banksem wojny, yy, z Grantem, po kolei ciężkiej wagi, Walker pociągnął to <laughs> na cztery, pamiętam, czy pięć, żem się obudził. Słuchaj, no to, to będą pamiętali jeszcze za dwadzieścia lat kibice. Takie, takie walki chce się toczyć, bo ja mam toczyć łatwe walki, no to po co to robić, tak?
Miałeś piękne wygrane, miałeś wielkie wojny, miałeś też przegrane i chciałem cię zapytać, czy w ogóle w twojej psychice to nie zostawiło żadnego śladu, bo czasem widzimy pięściarzy, którzy no zdają się tak jakby bali się znowu dostać ciężkiego nokautu albo e, przegrać przed czasem, albo znowu w, e, być tak porozbijanym jak w jakiejś walce. Ty chociażby no, z Moliną ty się nie zgadzałeś z tym przerwaniem, no ale jednak huknąłeś tam e, jak długi, miałeś takie walki, na których leżałeś i, i nie masz mimo tego strachu przed nokautem?
No, czyli to znaczy, że jesteś wojownikiem. E, jak to mówią, mam wielkie serce i duże jaja. Tak, tak się jest powiedzenie w Ameryce mówią. Big balls and, and big hearts. No to, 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 słuchaj, no to nie każdy, nie każdy to ma. No ale też też właśnie to, to wielkie serce do walki i determinacja no, sprawiają, że kibice będą cię pamiętać długo i długo. No. No to ja się z tego cieszę, że, że potrafię też przyjąć i oddać i, i żadne walki nie są nudne, tak? No bo takiej walki no, sam bym nie chciał, nie? Chcę walczyć, pokazać się zawsze z najlepszej strony kibicom. Po tej ciężkiej pracy, ciężkim obozie przenieść to wszystko na, na ring.
E, Tutaj korzystając z wakacji w jednej ze szkół został e, wprowadzony ring. Na tym ringu sobie trenujesz i powiedz mi, czy są to przyjemniejsze dla ciebie warunki niż ta klatka?
No na pewno no jest wszystkim, mówię, no klatka jest okrągła, tak? No jeżeli ktoś, ktoś nie chce podejmować walki, no to musisz biegać za nim, tak? A w klatce nie jest tak ściąć. Nie złapie cię jak, jak w kornerze ringowym. Przytniesz z tej strony, z tej, z tej, musisz, musisz walczyć, tak? Możesz sklinczować, ale wiesz, że jesteś na twardej macie, odskoczysz, szybko zadajesz ciosy. No jest to inaczej. No a te tematy no, są miękkie, no bo tam padają, rzucają się jeden drugi. No jest to, no jest to wielkie przede wszystkim, nie?
Mhm.
Że nawet jakbyś nawet puścił żony, to mogłaby przed tobą uciekać długo, długo i by się nie złapał, nie?
No pamiętam, że jak pierwszy raz wszedłeś z Mamedem, ta klatka jednak była większa niż ta, którą miałeś tutaj, to tak popatrzyłeś, widziałem, że zrobiło na tobie wrażenie, jakie faktycznie jest dużo przestrzeni.
No tak, no to mówię, no ktoś mówi, nie, nie, nie podejmuje walki, yy, wiesz, biegając za kimś, tak samo mówię, bo to jest bardzo miękkie. To nie, ja myślałem, że nigdy nie miałem styczności z, z klatką, myślałem, że to jest twardsza mata, to jest bardzo miękkie. No też po, po drugie myślę tak, no faktycznie chłopy się rzucają na, na matę, gdyby to było twarde, to by się połamali, czy, czy podbijali sobie już plecy i głowę.
Czy Tomkowi z walki na walkę trzeba płacić w Polsce coraz więcej, czy idziesz w takim pakiecie, że to już jest czwarta walka, trochę taniej? Jak, jak się negocjuje takie walki?
A nie, to przestań. Przestań, że jestem na, dalej, jak to mówią, na dorobku i trzeba, trzeba jeszcze dorobić do emerytury. Nawet Dorota nie protestuje, mówi, a co będziesz w domu siedział? Mówi, cię bij. Mówi ostatnio. Mówi, Dorota, to ty tyle lat mówisz do mnie, żebym nie walczył, a teraz już.
Co masz siedzieć, patrzeć telewizję, mówi, idź <laughs> i ciebie. Także teraz dostałem zielone światło, no to jestem, jestem w Polsce.
Mówi się często, że sp- dla sportowca najcięższe to jest e, znaleźć sobie sposób e, po karierze na tą drugą karierę i, i co robić później, no nie? Widzę, że u ciebie to też jest chyba trudne, skoro cały czas wracasz, jednak do tego boksu cię ciągnie. Wyobrażasz sobie taki dzień, w którym e, już stoczysz <laughs> jeszcze pewnie z dziesięć walk i któregoś dnia...
No nie no, dziesięć to nie, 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 nie robię Piotrek, teraz zrobiłem sobie jaja tutaj.
<laughs>
Nie no, słuchaj.
E, No wiesz co, jakbym cię zapytał przed Hamono, czy jeszcze z dziesięć stoczysz, to też byś tak powiedział.
No ale to, to byłem jeszcze dużo młodszy, no nie, mam czterdzieści osiem lat.
No, ale to, to wyobraź sobie taki czas i co ty będziesz robił?
Słuchaj, no muszę tak, trawę muszę kosić. Czasami w domach coś się stanie, apartamentach, coś trzeba podremontować, to muszę ludzi, ten, nie zawsze tylko domu coś jest z roboty, wiesz. Przyjdzie zima, czasami śnieg, trzeba odświeżać, odśnieżarkę trzeba włączać, wiesz, no to, ale to jest taka robota spokojna, do kościółka sobie chodzę, wiesz, że tam sobie czasem sobie radzę. Idę, idę, jadę na saunę, niedaleko mamy taką dużą, ten, chociaż teraz mam w domu, no to, to mniej jeżdżę, ale, ale to ja sobie czasem rozplanowuję. Dorotę do pracy zawiozę, jak jest dobra. Jak mnie robi nerwowy, to sama jeździ. Także muszę ją potem, jak ją zawiozę, to muszę ją odebrać z, z, z pata. To blisko domu, siedem minut domu. Także co, idę do wnuczek, pobawię się z nimi. Coś pokupię, potem się Roxanka, co potrzebujesz ze sklepu, pokupię, pyk, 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 skoczę do, do marketów. Radzę sobie z czasem. No bo gdyby sobie nie radził, no to co, to byś patrzył w, w pudło telewizyjne?
No ale jednak chyba ci jeszcze tego boksu brakuje ciągle, bo mam wrażenie, że chętnie tu wracasz i nie tylko dla pieniędzy jednak.
Znaczy nie. Znaczy czujesz jeszcze po prostu, że, że może, jeżeli mówię, za, załóżmy, zaczynam, wiesz, sparingi, zaczynam y, uderzać tarczy, widzi, widzisz ciosy. Znaczy, że jeszcze możesz walczyć, bo gdy się już nie ma tej koordynacji, już zaczyna ci y, wpadać cios, który nie powinien ci wpaść, no to jest sygnał, że trzeba kończyć, no bo jednak zdrowie jest ważniejsze. No. Po badaniach, co Mati ostatnio sam sobie zażyczył, nie robisz badanie głowy, zrobiłem badanie głowy, zero, zero uszczerbku. Zgadza się, mówię do pani doktor, mówię, bo, bo mam dobrą pamięć. Mówię, no i się potwierdziło. I także jeszcze mogę coś się pobić, no ale mówię, no już długo nie zostanę, bo no przecież lata, lata lecą. Trzeba wreszcie iść, usiąść na, na emeryturze. Zobaczymy. No każda walka decyduje o, o przyszłości, no bo jeżeli się dobrze wypada w tej walce, no może się pokusić o następną, o następną, a, a, ale no, przed nami jest y, walka szóstego września, trzeba wejść. Jedziemy. Jedziemy, Pieter, jedziemy i nie ma, nie ma lipy.
Podobało się wideo? Zasubskrybuj kanał. To jest Boks sponsoruje grupa Kocham Góry. Połączenie pasji do natury ze strategią inwestycyjną.